No hej, jestem ciekawa, co u Was słychać, jak się czujecie, bo u mnie ostatnio było kiepsko, miałam takie, delikatnie mówiąc, nie najlepsze samopoczucie, ale postanowiłam coś z tym zrobić i wprowadzić pewne zmiany, pewne nawyki zdrowotne do swojego życia. I tak wiem, picie wody to jest taki banał, wszyscy o tym mówią, ale u mnie było z tym bardzo kiepsko, jednak postanowiłam to zmienić i od niedawna zaczynam dzień od wypicia szklanki wody. Teraz jesienią, a później zimą zamierzam pić taką przygotowaną letnią wodę. Tutaj jeszcze był taki dość upalny dzień, więc piłam swoją ulubioną mineralną. No i pamiętajcie, że ruch to zdrowie. Też wydaje się takie proste i banalne, ale każde poruszanie, nie mówię tu o jakiejś siłowni, jakichś tam treningach, ale taka zwyczajna gimnastyka naprawdę bardzo dobrze wpływa nie tylko na samopoczucie fizyczne, ale też i na psychiczne i zapewnia nam dobrą kondycję na przyszłe lata. Fajnie, jak się ma kogoś, kto dba o nas, o nasze samopoczucie, o nasz dobry humor i zostawia takie pyszności rano na blacie kuchennym. Także jak weszłam do kuchni, to aż gęba mi się śmiała na widok tych wszystkich pyszności i od razu samopoczucie było lepsze, a później posiedzenie na słoneczku, naturalna witamina D, to jest to, co lubię najbardziej. Oczywiście w doborowym i najlepszym towarzystwie. Nie tylko ja lubię korzystać z promieni słońca, jak widzicie. Na każdego to bardzo pozytywnie wpływa. Warto też pochylić się nad mniejszym istnieniem, zwolnić na chwilę i przyjrzeć się, jaki nasz świat jest piękny. Dobra kawa nie jest zła, nie piję jej zbyt często, ale akurat w tym dniu dodała mi mnóstwo energii. Nie polecam słodyczy, ale miałam ogromną ochotę właśnie na takiego loda. No i kochani, śmiech to zdrowie, pamiętajcie, nawet można się z siebie pośmiać albo udawać, że się śmiejemy, wtedy łatwo oszukać mózg, że jesteśmy szczęśliwi. No i należy też zadbać o swoje ciało i o włosy. Ja akurat ostatnio wprowadziłam olejowanie włosów i robię to znacznie częściej niż kiedyś. No i las. Czy muszę dodawać coś więcej? Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam spacery po lesie o każdej porze roku.
Wróciłam też do pisania dziennika. Zapisuję tam dosłownie wszystko, to co wydarzyło się w danym dniu, albo jakieś dobre czy złe emocje. Zapisuję też, co dobrego wydarzyło się w danym dniu i za co mogę być wdzięczna. Jeszcze niedawno uważałam, że to słowo wdzięczność to jest takie zbyt często używane, że tak wszyscy o tym mówią, trochę nawet takie przereklamowane, ale sama przekonałam się, że to naprawdę działa. Warto być wdzięcznym, warto to podkreślać, warto łapać się tego, co jest dobre w naszym życiu. I pisanie tego dziennika naprawdę mi pomaga. No i oczywiście rysowanie, kolorowanie, kolorowanki dla dorosłych, czy jakieś bardziej proste, pisaki, kredki, nieważne. Na mnie to bardzo pozytywnie działa i bardzo lubię to robić. No i kotek. Kota też polecam. To jest taki wierny mój towarzysz. Druga kotka też jest bardzo fajna, też bardzo głośno mruczy, a mruczenie kota, jak wiadomo, bardzo uspokaja. Ale ten akurat kocurek to jest mój towarzysz, on zawsze jest przy mnie. Zawsze dodaje mi dużo pozytywnej energii. Zresztą koteczka tak samo i polecam każdemu kota, bo koty naprawdę mają taką bardzo dobrą energię. No i zioła oczywiście też polecam. U mnie zioła w domu zawsze były, zawsze są i zawsze będą. I ja lubię sobie wypić taką ziołową herbatkę przed snem. To bardzo dobrze wpływa na mój sen, a wiadomo, sen to zdrowie. Więc życzę Wam wszystkim, abyście się dobrze wysypiali, samych kolorowych snów, ale zanim pójdziecie spać, to koniecznie napiszcie w komentarzu, co Wy robicie dla swojego zdrowia i w jaki sposób Wy poprawiacie sobie samopoczucie, humor. Dziękuję za wysłuchanie, za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy, które myślę już wkrótce ukażą się na moim kanale. Pa!